Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie.pl. Zapraszam. Miejsce zerowe funkcji kwadratowej, wzór funkcji kwadratowej w postaci iloczynowej, zadanie drugie. Oceń na podstawie wartości a i q, ile miejsc zerowych ma funkcja kwadratowa. No i mamy trzy funkcje. Korzystamy tutaj z definicji. Wiemy, że we wzorze funkcji kwadratowej w postaci kanonicznej y równa się a razy x minus p do kwadratu plus q, gdzie p i q to współrzędne wierzchołka paraboli będącej oczywiście wykresem funkcji kwadratowej. Znak wyróżnika zależy od iloczynu współczynnika a i drugiej współrzędnej wierzchołka. Wiemy, że jeśli a razy q jest większe od zera, wówczas delta jest mniejsza od zera i nie mamy miejsc zerowych. Wiemy, że jeśli iloczyn a razy q jest równy 0, wówczas delta jest równa 0 i wtedy mamy jedno miejsce zerowe. No i wiemy, że jeśli iloczyn a razy q jest mniejszy od zera, wówczas delta jest większa od zera i mamy dwa miejsca zerowe. Zatem popatrzmy. Mamy pierwszą funkcję, jest ona w postaci iloczynowej, kanonicznej oczywiście. Zatem współczynnik a w tym przypadku jest równy 2. I druga współrzędna wierzchołka q jest równa minus 6. Zatem sprawdzamy iloczyn a razy q. 2 razy minus 6 to minus 12, czyli a razy q jest mniejsze od zera. Stąd wniosek, jeśli a razy q jest mniejsze od zera, wówczas delta jest większa od zera, czyli mamy dwa miejsca zerowe. Podpunkt B. Nasza funkcja jest w takiej postaci, czyli odczytujemy współczynnik a, w tym przypadku jest równy minus 1 i drugą współrzędną wierzchołka q też jest równa minus 1. No i robimy iloczyn a razy q, minus 1 razy minus 1 to plus 1. No i korzystamy z definicji. Jeśli a razy q jest większe od zera, wówczas delta jest mniejsza od zera, czyli brak miejsc zerowych. No i taki wniosek zapisujemy. Podpunkt C. Nasza funkcja jest w takiej postaci, czyli zapisujemy współczynnik a. Jest on równy w tym przypadku 25 setnych. Druga współrzędna wierzchołka q jest równa w tym przypadku 0, bo tutaj nic nie mamy. Czyli iloczyn a razy q, w tym przypadku 25 setnych razy 0, jest równy 0. No i wracamy do definicji. Jeśli iloczyn a razy q jest równy 0, wówczas delta jest równa 0, czyli mamy jedno miejsce zerowe. No i taki wniosek zapisujemy. Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.